Siemaneczko ziomeczki, ja jestem Querko i w tym filmie pokażę wam kolejny autorski plugin. Tym razem jest to plugin na sklep oraz na bazar, e, czyli po prostu handel między graczami. E, Więc teraz wam pokażę, co i jak z tym sklepem. Także wpisujemy sobie komendę sklep, no i tutaj oczywiście mamy menu główne, no i tutaj mamy e, pod, tą, pod tym przedmiotem jest akurat sklep globalny, czyli tutaj m- są przedmioty, które można ustawić e, w konfiguracji lub po prostu komendą w grze. No i tu na przykład jest właśnie diament i piasek. Tutaj oczywiście jeszcze mamy y, informację, ile mamy pieniędzy na koncie. E, Tutaj jeszcze mamy oczywiście opcję e, nasz bazar. No i tutaj możemy sobie wymienić jeszcze pieniądze, te itemki na, e, na, na pieniądze. Te itemy można sobie oczywiście zmienić w konfiguracji. No i oczywiście ich ilość i ile mają nam e, dodawać pieniędzy do konta. E, Generalnie to teraz Wam pokażę, jak działa właśnie ten bazar, czyli bierzemy sobie po prostu przedmiot, który chcemy wystawić, mm, otwieramy nasz bazar, wystaw ofertę, no i tu wrzucamy sobie przedmiot, który ma być wystawiony i tutaj mamy aktualną cenę i tu na przykład sobie dajemy, nie wiem, dziesięć i sto, no i mamy sto dziesięć, no i możemy sobie wystawić właśnie ofertę. No i teraz jak sobie przejdziemy do e, bazaru, to jak widać e, jest ta e, oferta wystawiona tak jakby globalnie, no oczywiście my jej nie możemy e, kupić, bo ten przedmiot po prostu my wystawiliśmy. Mm, Jeśli chodzi o y, sklep, no to do tego jest komenda sklep dodaj, no i możemy po prostu sobie tutaj dodać jakiś przedmiot do sklepu globalnego, na przykład sobie weźmiemy ten kilof, y, sklep dodaj kilof i na przykład y, cenę pięćdziesiąt. Ok, i teraz jak sobie piszemy komendę sklep, to jak widać do, została dodana ta oferta do sklepu i możemy ją już bez problemu kupić. E, tak samo komenda sklep usuń, na przykład właśnie ten kilof, no to tak samo właśnie nam to zostało już usunięte ze sklepu, jak widać. Jeśli chodzi o konfigurację pluginu, no to tutaj mamy na pierwszym, e, w pierwszym tym mamy oczywiście typ zapisu ba- do bazy danych, nazwa tabelek, czy plugin ma korzystać z Vaulta, czy z wbudowanej ekonomii, no i tutaj ile ofert może wystawić jeden gracz. No i tu jeszcze mamy przedmioty, które można sobie wymienić na pieniądze w grze. Ogólnie to dalej mamy tutaj właśnie database, no tutaj po prostu mamy wszystkie dane, wiadomości, tak samo można wszystkie sobie tu pozmieniać. No i tutaj mamy jeszcze te przedmioty, które są wystawione przez administratorów. Także jeśli chodzi o ten, o ten plugin, to by było w sumie na tyle.
E, także teraz standardowo dowiecie się, jak ten plugin możecie otrzymać, oczywiście za darmo. E, no i trzymajcie się, no i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Siemanko. Aby otrzymać plugin z tego odcinka, subskrybujemy kanał Querko, zostawiamy dzwoneczek, łapkę w górę, przechodzimy do Discorda, do którego będziecie mieli link w opisie, otwieramy zgłoszenie i wysyłamy screena z potwierdzeniem subskrypcji kanału i czekamy na weryfikację tak około do dwóch godzin. Po weryfikacji dostaniemy dostęp do kanału, na którym jest plugin.